Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto jesienna śliwka. Potrzebować będziemy 4 jajka, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, 1 budyń 40 g bez cukru, 100 ml oleju i 1 szklankę mąki pszennej, szklanka o pojemności 250. Tutaj mam kilogram śliwek. Śliwek mam kilo 200, ale jak wypestkuję, przekroję na pół i usunę pestki, będę dusiła z cukrem około 10 minut. Później dołożę 2 galaretki. A na krem będę potrzebować 20 deko masła o temperaturze pokojowej, 15 deko serka kremowego, może być serek z wiaderka i tutaj mam pół szklanki cukru. Teraz przygotuję ciasto. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijam na puszystą masę. <clears throat> Masę jajeczną już mam ubitą. Tutaj do mąki dołożyłam budyń, dodaję proszek do pieczenia, do masy jajecznej dolewam olej i dodaję mąkę, budyń i proszek i należy dokładnie składniki połączyć. Ciasto wyłożymy do formy. Forma 17 na 27 cm i jest wyłożona papierem do pieczenia. Tak, ciasto już mam połączone i teraz wykładam, jeszcze zbiorę sobie brzegi i wykładam do formy. Ciasto będziemy piekli około 30 minut w 170 stopniach. Wyrównujemy powierzchnię i ciasto wędruje do piekarnika i przygotujemy śliwki i przygotujemy krem. Tak.
Ciasto na 30 minut, 170 stopni. Ciasto mamy w piekarniku, śliwki mam przesmażone, zmiksowałam i do zmiksowanych śliwek gotujących się dodaję dwie galaretki, mieszam i studzę. Dokładnie galaretki mieszam. Już galaretek nie gotujemy. Tak. I należy śliwki wystudzić. A tak jak wspominałam, masło o temperaturze pokojowej ucieramy z cukrem i dodaję po łyżce serka. Krem mam utarty, puszysty, podzielę na dwie części i tak dwie łyżki zostawię na wierzch. Śliwki są tężejące. Ciasto przekroiłam na pół i smaruję obie części kremem. Starajmy się rozłożyć, aby na obie części starczyło kremu. Niewielką ilość, ja niewielką ilość zostawiam na wierzch. Tak dwie łyżki, więcej nie. Tak, już mam ciasto posmarowane. Pamiętamy, że składniki tego kremu się świetnie ucierają, ale o temperaturze pokojowej, bo jeżeli by nam się zdarzyło, że krem się zaczyna ważyć, to należy podgrzać. Wtedy uratujemy krem. Tak, już mam posmarowane, wykładamy śliwki i później ciasto damy do lodówki. Tak, mam obie części ciasta posmarowane i wykładam tężejące śliwki.
Nakładamy drugą część ciasta, dociskamy i wierzch smaruję pozostałym kremem. Ciasto posypię migdałami. I ciasto dam do lodówki. Ale teraz posypię migdałami, ponieważ krem jest jeszcze niestężały, więc będzie widać, nie będzie się migdały odpadać. I tak przygotowane ciasto wędruje do lodówki. I tak oto wygląda ciasto jesienna śliwka. W miseczce zostało troszkę tego musu śliwkowego, więc wybrałam i polałam z wierzchu oraz posypałam migdałami. A tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ciasto jesienna śliwka.